Cześć, fani Legii Warszawa! Przygotujcie się na prawdziwą ucztę. Mam dla was kilka faktów, które sprawią, że szczęka wam opadnie. Założona w 1917 roku Legia Warszawa kopie piłkę już od ponad wieku. Zdobyli Mistrzostwo Polski ponad 14 razy. A wiecie co? Stadion Wojska Polskiego, domowa arena Legii, może pomieścić ponad 30 tysięcy kibiców. To dopiero huk dopingu. Słyszeliście kiedyś o magicznym trójkącie? W latach 90. trio ofensywne Legii było tak dobre, że zyskało ten przydomek. A co powiecie na ich niesamowity występ w Lidze Mistrzów UEFA w sezonie 1995-96, kiedy dotarli aż do ćwierćfinału? To się nazywa tworzyć historię. Więc następnym razem, gdy będziecie oglądać Legię, pamiętajcie, nie oglądacie po prostu meczu. Jesteście świadkami wieku pasji i dumy. Naprzód, Legio! Jak chcesz, żeby twój klub się pojawił, to daj suba, like i zostaw komentarz z tym klubem.